głosić słowo Boże w obecności ministra generalnego to nie jest tak prosto jeszcze do takiego grona jak bracia. Moi drodzy, śledzimy w różnych ewangelicznych opisach w tym czasie wielkanocnym, jak pan Jezus ukazuje się różnym osobom albo grupom ludzi. Jesteśmy po zmartwychwstaniu pana Jezusa. Dziś słyszymy, jak ukazuje się jedenastu apostołom, nie ma Judasza, który świadomie z tego grona zrezygnował. Wiemy dobrze w jakich okolicznościach. Jedenastu zostało. Możemy powiedzieć, dobry numer dla jedenastu braci postulantów. Jedenastu apostołów zostało, a raczej można powiedzieć, że wróciło po chwili zwątpienia, zaparcia, odejścia. I dostają ostatnie zadanie przed wstąpieniem do nieba pana Jezusa. Idźcie na cały świat. Macie głosić słowo Boga, macie udzielać sakramentów, macie być moimi świadkami, świadkami mojej miłości do Was. I do każdego człowieka. Ale zauważmy, że wybrzmiewają bardzo mocno słowa, słowa Pana Jezusa, których nie słucha się z łatwością, że nie wszyscy będą zbawieni. I mówi Pan Jezus: Kto uwierzy i przyjmie Chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Pan Jezus mówi także jasno o znakach, jakie towarzyszyć będą w wyznawaniu wiary. To są często zjawiska, po ludzku wydawałoby się nam niemożliwe. Złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk. Jeśli coś zatrutego wypiją, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Jest jednak jeden warunek, którego nie możemy przeoczyć także i my, bo i nas Pan Jezus posyła tymi samymi słowami, co posłała aposto apostołów. Powierzaj nam głoszenie misji Ewangelii, tam gdzie toczy się nasza codzienność, to jest nasz cały świat. Do którego Pan Bóg nas posyła, do naszej codzienności, tam gdzie żyjemy, obecnie w naszych wspólnotach. I tym warunkiem jest jedno zdanie, które Pan Jezus wypowiedział na początku tego dzisiejszego posłania uczniów. W imię moje, mówi Pan Jezus, nie swoją mocą, nie dla swojej ludzkiej chwały, nie dla swojego rozgłosu, ale w imię Pana Jezusa. I to jest bardzo ważne, bo głoszenie Ewangelii, moi drodzy, ma przybliżać mnie i innych do Pana Jezusa. Nie do mnie, do Pana Jezusa. Tak niech świeci Wasze światło przed ludźmi, aby widzieli Wasze dobre czyny, ale chwalili nie Was, ale Ojca Niebieskiego. Który jest w niebie. I wiedział o tym doskonale święty Piotr. Przed chwilą słyszeliśmy to w jego liście. Wszyscy wobec siebie nawzajem przyobleczcie się w pokorę. To jest właśnie to nie w swoim imieniu, ale w imię pana Jezusa. Pokora to cnota tych, którzy mają głosić Ewangelię. I pokora to, to nie jest chowanie się, wycofywanie, że inni zrobią lepiej. Pokora to jest właśnie znać swoje dobre i złe strony, nimi służyć. Nie dla siebie, czy nie ja, ale rośnie chwała Boża. To jest pokora. To przyobleczenie się w pokorę ma, moi drodzy, głęboko biblijne. I związane z tradycją żydowską znaczenie. Święty Piotr, który był Żydem, dobrze o tym wiedział. Tutaj w greckim przekładzie to przyobleczenie się w pokorę, to ma inne tłumaczenie owinąć się pokorą, zabezpieczyć się pokorą. W drugiej księdze królewskiej przeczytamy o tym, jak Eliasz. Rozdzielił wody Jordanu płaszczem. Można się było owinąć też płaszczem. W księdze Daniela trzech młodzieńców związano w płaszczach i wrzucono ich do rozpalonego pieca, owiniętych płaszczem, przyobleczonych płaszczem. I stawiając w tym kontekście znak równości między płaszczem a pokorą, możemy stwierdzić, że ona ma w sobie coś z właściwości ochronnych. Ma mnie ochronić przed czym albo przed kim? Święty Piotr dzisiaj dalej to w liście powiedział. Przed szatanem, który krąży jak lew ryczący, szukając kogo pożreć. Oblec się w pokorę, która polega na rezygnacji z jakiejkolwiek chęci dominacji, wywyższania się nad innych. Możemy więc ją potraktować jak płaszcz ochronny wobec wszystkich zagrożeń, które mogą uderzyć w nas, we wspólnotę, w której żyjemy. Święty Piotr dobrze to wiedział, że właśnie diabeł może uderzyć, zwłaszcza w jedność wspólnoty. On, jako pasterz wspólnoty, był przekonany o tym. I w kontekście wspólnoty, pokory, życia w jedności. Żyjecie we wspólnocie postulatu, który jest międzyprowincjalny. To jest bardzo ważny aspekt jedności. Apostołowie mieli jedno serce i jednego ducha, tak czytamy w dziejach apostolskich. Nigdy nie zapomnijcie, że wstępując do zakonu, wszyscy zdecydowaliśmy się na życie w jedności. I ojciec generał, i każdy z nas, i bracia postulanci. Jedność to nie znaczy... Że mamy myśleć tak samo, mamy robić wszyscy to samo, mamy być, być tacy sami. Nie. To nie znaczy, że nie będzie różnic między nami. Żyć w jedności, czyli kierować ma nami i prowadzić ten sam duch, duch Pana Boga. Bo dla Niego wszyscy przyszliśmy do jednego zakonu. A do tego potrzeba pielęgnować. Mocno pokory.